Czy kiedykolwiek byłeś w sytuacji, w której próbujesz wszystkiego, aby zdobyć uwagę kobiety, ale nic nie działa? Rozmowa się urywa, atmosfera się ochładza, a ty myślisz, co zrobiłem źle? To nie jest łatwe, wiem. Pojawia się frustracja, a w głowie pojawia się pytanie, czy tracę coś ważnego? A teraz, co byś powiedział, gdybym zdradził ci, że istnieje osiem prostych, ale zaskakujących technik psychologicznych, które mogą zmienić wszystko? Techniki, które jeśli zastosowane we właściwy sposób, sprawią, że każda kobieta spojrzy na ciebie inaczej, bardziej zainteresowana, bardziej połączona. To nie magia, to nauka. A co najlepsze, każdy może się tego nauczyć. W tym wideo pokażę Ci, jak te techniki mogą przekształcić poczucie niepewności i frustracji w czystą pewność siebie. Bo na końcu wszystko, czego potrzebujesz, to zrozumienie, co naprawdę robi różnicę. Jesteś gotów odkryć, jak odwrócić sytuację? Zostań ze mną, a ja opowiem Ci wszystko. Numer jeden. Unikaj pościgu. Kiedy znajdujesz się w sytuacji, w której ciągle biegniesz za kimś, próbując za wszelką cenę zdobyć jego uwagę lub aprobatę, może to ostatecznie odpychać tę osobę, zamiast przyciągać. Ta postawa bycia zawsze dostępnym i starania się za wszelką cenę przypodobać może sprawiać wrażenie, że nie cenisz siebie wystarczająco. To często prowadzi do wyczerpania zarówno ciebie, jak i osoby, którą próbujesz gonić. Prawda jest taka, że ludzie są przyciągani do tych, którzy mają swoje życie, zainteresowania, hobby i wykazują pewność siebie bez zależności od nikogo. Kiedy pokazujesz niezależność i pewność siebie, stajesz się naturalnie bardziej interesującą i pożądaną osobą. Dzieje się tak, ponieważ nie potrzebując stałej aprobaty innej osoby, emanujesz energią pewności, którą wszyscy podziwiają. Ważne jest, aby zrozumieć, że nie ma nic złego w okazywaniu zainteresowania drugą osobą. W rzeczywistości jest to coś pozytywnego, ale kluczem jest zachowanie równowagi. Jeśli zawsze będziesz dostępny, nie dając drugiej osobie przestrzeni do oddychania lub aby relacja rozwijała się naturalnie, więź może zostać zduszona. Zamiast ciągle biegać za kimś, skup się na własnym rozwoju. Rozwijaj swoje zainteresowania, utrzymuj przyjaźnie i pielęgnuj to, co sprawia, że jesteś szczęśliwy i spełniony.
Zdrowe relacje opierają się na wzajemności, szacunku i autonomii. Kiedy dajesz sobie przestrzeń do rozwoju i cenisz siebie, druga osoba też to czuje i jest bardziej skłonna do szanowania i podziwiania tego, kim jesteś. Co więcej, kiedy nie czuje się przytłoczona, relacja ma szansę rozwijać się w bardziej swobodny i autentyczny sposób, bez poczucia obowiązku czy dyskomfortu. Pamiętaj, sekretem jest cenienie siebie samego na pierwszym miejscu. Skupiając się na własnym dobrostanie i rozwoju, nie tylko wzmacniasz swoją samoocenę, ale także przyciągasz ludzi, którzy szanują i cenią twoją indywidualność. Numer dwa. Głębokie komplementy. Komplementowanie kogoś to coś więcej niż tylko powiedzenie, że wygląda ładnie lub jest dobrze ubrany. Głęboki komplement ma moc dotarcia do osoby na bardziej znaczącym poziomie, uznając coś, co wykracza poza powierzchowność. Kiedy dajesz komplement, który docenia osobowość, wysiłki lub osiągnięcia danej osoby, pokazujesz, że naprawdę zwracasz uwagę na to, kim ta osoba jest, a nie tylko na to, jak wygląda. Wyobraź sobie, że zamiast powiedzieć „masz dzisiaj ładny strój”, mówisz „podziwiam, jak starannie potrafisz wszystko zorganizować”. Tego rodzaju komentarz nie tylko zaskakuje, ale także sprawia, że osoba czuje się naprawdę doceniona za to, co robi i kim jest. To tworzy znacznie silniejszą więź niż powierzchowny komplement. Głębokie komplementy działają, ponieważ pokazują, że cenisz to, co jest unikalne w danej osobie. Kiedy ktoś czuje się zauważony i doceniony za swoje cechy, wzmacnia to więź między wami. Dodatkowo takie komplementy pomagają budować wzajemne zaufanie i szacunek, tworząc atmosferę wzajemności i dobrego samopoczucia w relacji. Takie komplementy można stosować w różnych sytuacjach. W pracy na przykład, zamiast chwalić jedynie wynik projektu, możesz docenić wysiłek i zaangażowanie kolegi. Widzę, jak bardzo się starałeś, aby ten projekt wyszedł perfekcyjnie. Twoja dbałość o szczegóły robi różnicę. Tego typu obserwacja nie tylko motywuje osobę, ale również tworzy środowisko prawdziwego docenienia. Sekret udzielania głębokich komplementów leży w szczerości. Ludzie zauważają, kiedy komplement jest wymuszony lub jest tylko próbą przypodobania się. Dlatego zawsze staraj się komplementować to, co naprawdę przyciągnęło twoją uwagę, coś, co naprawdę cenisz w tej osobie.
Kiedy komplement pochodzi z serca, ma moc tworzenia silnych i prawdziwych więzi. W końcu dawanie komplementów, które wykraczają poza wygląd fizyczny, jest prostym, ale niezwykle skutecznym sposobem pokazania, że ci zależy. Te małe gesty mogą odmienić relacje, tworzyć trwałe więzi i, co najważniejsze, sprawiać, że druga osoba czuje się doceniona i ważna za to, kim naprawdę jest. Numer trzy. Używanie imion. Coś tak prostego jak używanie imienia osoby w rozmowie może mieć o wiele głębszy wpływ niż się wydaje. Kiedy zwracasz się do kogoś po imieniu, pokazujesz, że ta osoba jest dla ciebie ważna, że ją pamiętasz i że ma znaczenie w interakcji. To tworzy specjalną więź, sprawiając, że komunikacja staje się bardziej osobista i angażująca. Pomyśl, kiedy ktoś używa twojego imienia w rozmowie, automatycznie twoja uwaga jest przyciągnięta w inny sposób, prawda? Dzieje się tak, ponieważ nasze imię jest centralną częścią tego, kim jesteśmy. To coś, co nas definiuje. Kiedy ktoś zwraca się do nas po imieniu, czujemy, że jesteśmy naprawdę widziani i doceniani. Magia używania imienia osoby polega na tym, jak to sprawia, że ta osoba się czuje. Czuje się bliżej ciebie, ponieważ używanie imienia tworzy osobistą więź, poczucie, że naprawdę ci zależy. To nie jest tylko ogólna rozmowa. Kiedy mówisz coś w stylu „Hej Janek, co o tym sądzisz?” Janek od razu zauważa, że zwracasz na niego szczególną uwagę, co sprawia, że komunikacja staje się bardziej intymna i angażująca. Jednak ważne jest, aby nie przesadzać. Ciągłe używanie imienia osoby może wydawać się wymuszone lub nawet niewygodne. Kluczem jest naturalne wplatanie imienia w odpowiednich momentach rozmowy, jako sposób na uczynienie interakcji bardziej ciepłą, na przykład na początku pytania lub gdy chcesz coś podkreślić. Mario, naprawdę podoba mi się twój pomysł na projekt. Innym ciekawym aspektem używania imion jest to, że pomaga to również poprawić twoją własną pamięć i uwagę. Kiedy robisz wysiłek, aby zapamiętać i używać imienia osoby, automatycznie zwracasz na nią większą uwagę i na to, co mówi. To nie tylko poprawia jakość rozmowy, ale także wzmacnia więź między wami. W różnych sytuacjach ta technika może mieć duże znaczenie.
W pracy używanie imienia kolegi na spotkaniu pokazuje, że cenisz jego opinię. Na co dzień, w interakcjach z przyjaciółmi lub rodziną, używanie imienia może wzmocnić troskę i bliskość, jaką masz z nimi. Ostatecznie używanie imienia kogoś jest prostym, ale potężnym sposobem na tworzenie silniejszych i bardziej znaczących połączeń. To sposób na to, by ludzie czuli się widziani, słyszani i doceniani, przekształcając nawet najbardziej zwyczajne rozmowy w coś wyjątkowego. Numer cztery. Efekt Benjamina Franklina. Efekt Benjamina Franklina to prosta, ale niesamowicie skuteczna technika psychologiczna, która może pomóc w budowaniu silniejszych więzi z ludźmi. Działa to tak. Kiedy prosisz kogoś o małą przysługę, ta osoba, nie zdając sobie z tego sprawy, zaczyna lubić cię bardziej. Brzmi dziwnie, prawda? Ale wyjaśnienie leży w ludzkiej psychologii. Kiedy robimy coś dla innej osoby, nasz mózg automatycznie próbuje uzasadnić to działanie. Jeśli pomagamy komuś, zaczynamy wierzyć, że lubimy tę osobę na tyle, aby jej pomóc. To tworzy głębsze połączenie, nawet jeśli przysługa była czymś prostym, jak pożyczenie długopisu lub pomoc w niesieniu torby. Prośba o drobne przysługi może wydawać się czymś banalnym, ale jej wpływ jest znaczący. Wyobraź sobie zwykłą sytuację. Jesteś na spotkaniu i zauważasz, że zapomniałeś długopisu. Prosząc kolegę o pożyczenie swojego, nie tylko rozwiązujesz swój problem, ale także tworzysz okazję, by ten kolega poczuł się potrzebny i nieświadomie polubił cię bardziej. Dzieje się tak, ponieważ postrzega siebie jako osobę gotową do pomocy, a w zamian jego postrzeganie ciebie staje się bardziej pozytywne. Ten efekt można również stosować w różnych sytuacjach dnia codziennego. W szkole, w pracy czy nawet w domu, prosząc o pomoc w czymś drobnym, otwierasz drzwi do zacieśniania relacji. Dzieje się tak, ponieważ po otrzymaniu prośby ludzie mają tendencję do odczuwania, że budują pewnego rodzaju więź. I im częściej ten cykl pomocy się powtarza, tym silniejsze staje się połączenie. Najciekawsze w efekcie Benjamina Franklina jest to, że przekształca on proste interakcje w możliwości budowania zaufania i bliskości. Oczywiście warto pamiętać, że przysługa powinna być czymś małym i autentycznym, czymś, co nie jest uciążliwe ani wymuszone.
Prosta prośba w stylu „możesz mi pomóc zrozumieć ten koncept” lub „mógłbyś mi przesłać ten plik” to przykłady przysług, które doskonale sprawdzają się w tym kontekście. Na koniec, moc efektu Benjamina Franklina tkwi w jego prostocie. Prosząc o drobną przysługę, nie tylko rozwiązujesz natychmiastową potrzebę, ale także zasiewasz ziarno do bliższej i bardziej pozytywnej relacji. Numer pięć. Siła śmiechu. Śmiech to jedno z najpotężniejszych narzędzi w interakcjach międzyludzkich. Ma niezwykłą moc przełamywania barier, łagodzenia napięć i budowania więzi między ludźmi. Kiedy śmiejemy się z kimś, dzielimy chwilę lekkości, a to tworzy niemal natychmiastowe połączenie. Co czyni śmiech tak wyjątkowym, to fakt, że jest uniwersalny. Wszyscy rozumiemy i jesteśmy pod wpływem humoru, bez względu na to, kim jesteśmy i skąd pochodzimy. Kiedy sprawiasz, że ktoś się śmieje, ta osoba kojarzy to dobre uczucie bezpośrednio z twoją obecnością. To sprawia, że interakcja jest przyjemniejsza, a osoba automatycznie czuje się bardziej komfortowo w twoim towarzystwie. Pomyśl o sytuacji, w której byłeś zdenerwowany, może podczas spotkania lub w nowej sytuacji towarzyskiej. Zabawny komentarz lub nawet lekki żart może całkowicie zmienić atmosferę, sprawiając, że się rozluźnisz i poczujesz swobodniej. To właśnie jest siła śmiechu. Ponadto śmiech ma efekt zaraźliwy. Kiedy jedna osoba zaczyna się śmiać, inni wokół mają tendencję do podążania tą samą ścieżką, tworząc atmosferę odprężenia i radości. To nie tylko poprawia nastrój, ale także wzmacnia więzi między zaangażowanymi osobami. W zespole pracowniczym na przykład śmiech może stworzyć bardziej współpracujące i kreatywne środowisko, w którym wszyscy czują się swobodniej, dzieląc się pomysłami i wkładem. Śmiech wykracza jednak poza prosty humor. Może być również wielkim sprzymierzeńcem w rozwiązywaniu konfliktów i napiętych sytuacji. Kiedy coś wydaje się wymykać spod kontroli, zabawny komentarz w odpowiednim momencie może rozbroić negatywne emocje i przywrócić równowagę. Dzieje się tak, ponieważ śmiech pomaga zmniejszyć poczucie konfrontacji i otwiera przestrzeń na bardziej przyjazne i produktywne rozmowy. Oczywiście ważne jest, aby używać humoru w odpowiedni sposób. Nie każda sytuacja jest odpowiednia do żartów, a nie każdy rodzaj humoru pasuje do wszystkich ludzi. Ważne jest, aby wyczuć otoczenie i emocje osób wokół ciebie. Humor powinien być lekki, pozytywny i inkluzywny, aby uniknąć, że ktoś poczuje się nieswojo lub wykluczony. Oprócz poprawy relacji społecznych, śmiech ma również korzyści fizyczne.
Redukuje stres, poprawia nastrój, a nawet wzmacnia układ odpornościowy. Kiedy się śmiejesz, twoje ciało uwalnia endorfiny, znane jako hormony szczęścia, które wywołują poczucie dobrostanu. Oznacza to, że sprawiając, że ktoś się śmieje, nie tylko poprawiasz nastrój tej osoby, ale również przyczyniasz się do jej zdrowia. Na koniec, siła śmiechu tkwi w jego zdolności do jednoczenia, relaksowania i przemieniania. Używanie humoru w autentyczny i wyczulony sposób może być kluczem do budowania silniejszych, szczęśliwszych i zdrowszych relacji. Numer sześć. Autentyczność. Bycie autentycznym to jedna z najcenniejszych cech, jakie możesz posiadać w każdej relacji. Kiedy zachowujesz się prawdziwie, pokazując, kim naprawdę jesteś, ludzie wokół ciebie czują tę szczerość i naturalnie bardziej się z tobą łączą. Autentyczność buduje zaufanie i tworzy solidną podstawę dla trwałych relacji. Pomyśl przez chwilę, jak się czujesz w otoczeniu osoby, która jest autentyczna. Nie ma potrzeby noszenia masek ani zgadywania, co ta osoba naprawdę myśli. Ta przejrzystość tworzy bezpieczne i komfortowe środowisko, w którym wszyscy czują się swobodnie, będąc sobą. I to właśnie autentyczność wnosi do każdej interakcji. Wolność bycia sobą bez obawy o ocenę. Autentyczność nie polega na byciu idealnym ani na zadowalaniu wszystkich. Wręcz przeciwnie, chodzi o to, aby przyjąć, kim naprawdę jesteś, z twoimi zaletami i także twoimi niedoskonałościami. Kiedy to zaakceptujesz, inni również to zrobią. Bycie autentycznym oznacza dzielenie się swoimi myślami, uczuciami i opiniami w sposób szczery, bez próby bycia tym, kim myślisz, że inni chcą, abyś był. Ludzie są naturalnie przyciągani do tych, którzy są prawdziwi. Kiedy jesteś autentyczny, tworzysz atmosferę zaufania, w której ludzie czują się swobodnie, otwierając się i dzieląc. Jest to szczególnie ważne w relacjach osobistych i zawodowych. W pracy na przykład bycie autentycznym wobec współpracowników i przełożonych tworzy środowisko współpracy i wzajemnego szacunku. W przyjaźniach i relacjach miłosnych autentyczność pozwala na rozwój związku w sposób zdrowy i szczery. Jednak bycie autentycznym nie oznacza bycia niegrzecznym lub bezwzględnym. Autentyczność polega na wyrażaniu swoich uczuć w sposób szczery, Ale zawsze z szacunkiem i empatią. Można być prawdziwym, nie raniąc ani nie lekceważąc innych. W rzeczywistości, kiedy komunikujesz się w sposób autentyczny, szczerość jest często odbierana pozytywnie, ponieważ ludzie cenią przejrzystość. Inną wielką zaletą bycia autentycznym jest to, że pomaga to unikać wewnętrznych konfliktów. Kiedy próbujesz zadowolić wszystkich lub ukrywasz, kim naprawdę jesteś, kończysz, wyczerpując się i tworząc wewnętrzne napięcie. Autentyczność uwalnia ten ciężar, pozwalając ci żyć zgodnie z twoimi wartościami i być szczęśliwszym z samym sobą. W każdej sytuacji autentyczność jest kluczem do tworzenia głębszych i bardziej znaczących więzi. Ludzie wokół ciebie zauważą, że jesteś osobą godną zaufania i prawdziwą, a to sprawia, że twoje interakcje są znacznie bardziej szczere i przyjemne. Bycie autentycznym nie tylko poprawia twoje relacje, ale także wzmacnia twoją samoocenę i pewność siebie. W końcu nie ma nic bardziej wyzwalającego niż bycie sobą i bycie akceptowanym za to. Pamiętaj, sekretem budowania prawdziwych więzi jest pokazanie, kim naprawdę jesteś, bez sztuczek. Autentyczność sprawia, że ludzie się do ciebie zbliżają i ci ufają, a także zmienia zwykłe relacje w głębokie i trwałe więzi. Numer siedem. Efekt kameleona. Efekt kameleona to subtelna, ale potężna technika, która może pomóc ci tworzyć głębsze więzi z ludźmi wokół ciebie. Polega ona na naśladowaniu w naturalny i dyskretny sposób gestów, mimiki, a nawet tonu głosu osoby, z którą rozmawiasz. To zachowanie tworzy poczucie znajomości i komfortu, sprawiając, że druga osoba czuje się bardziej swobodnie i związana z tobą. Wyobraź sobie, że jesteś w rozmowie, w której dostosowujesz się w niemal niezauważalny sposób do sposobu mówienia i gestykulacji drugiej osoby. Jeśli jest ona zrelaksowana, ty również trochę się pochylasz do tyłu. Jeśli mówi spokojnym tonem, ty również dostosowujesz swój ton. To odbijanie lustrzane sprawia, że osoba czuje, iż macie coś wspólnego, nawet nie zdając sobie dokładnie sprawy dlaczego. Tworzy to atmosferę harmonii i zaufania. Kluczem do efektu kameleona jest subtelność. Nie chodzi o to, by naśladować w sposób przesadzony, ponieważ może to zostać odebrane jako dziwne lub wymuszone. Sekret tkwi w dokonywaniu małych adaptacji w trakcie rozmowy. Na przykład, jeśli osoba skrzyżuje ręce, możesz zrobić to samo kilka minut później. Jeśli uśmiechnie się podczas mówienia, ty również możesz się uśmiechnąć. Te drobne zmiany w zachowaniu tworzą synchronizację między wami, ułatwiając nawiązanie silniejszego połączenia.
Ten efekt zachodzi naturalnie w wielu sytuacjach społecznych, ale kiedy stajesz się go świadomy, możesz go wykorzystać strategicznie, aby poprawić swoje interakcje. Jest szczególnie przydatny w sytuacjach, w których chcesz szybko zbudować zaufanie, takich jak rozmowy kwalifikacyjne, negocjacje, a nawet nawiązywanie nowych przyjaźni. Ponadto efekt kameleona pomaga przekazywać empatię. Kiedy naśladujesz zachowanie drugiej osoby, pokazujesz, że zwracasz uwagę i łączysz się z tym, co ona wyraża. Sprawia to, że osoba czuje się doceniona i zrozumiana, co jeszcze bardziej wzmacnia więź między wami. W środowisku pracy na przykład zastosowanie tej techniki może być doskonałym sposobem na poprawę komunikacji z kolegami i przełożonymi. Naśladując ich zachowanie w subtelny sposób, tworzysz atmosferę współpracy, w której zaufanie rośnie w naturalny sposób. W interakcjach osobistych, takich jak rozmowy z przyjaciółmi czy rodziną, efekt kameleona może sprawić, że chwile będą bardziej harmonijne i przyjemne, sprawiając, że wszyscy czują się bardziej swobodnie. Pamiętaj, że moc efektu kameleona tkwi w jego subtelności. Kiedy jest stosowany w odpowiedni sposób, tworzy atmosferę zrozumienia i połączenia bez świadomej świadomości drugiej osoby, że naśladujesz jej zachowania. Pozwala to na rozwój relacji w sposób naturalny i autentyczny, wzmacniając zaufanie i empatię. W końcu ta technika jest skutecznym sposobem na poprawę umiejętności społecznych, tworząc głębsze i bardziej autentyczne więzi z ludźmi wokół ciebie. Naśladując w subtelny sposób gesty, ton głosu i mimikę drugiej osoby, ułatwiasz komunikację, budujesz zaufanie i tworzysz zdrowsze i bardziej harmonijne relacje. Numer osiem. Bądź inny. W świecie, w którym tak wiele osób stara się dopasować i podążać za tymi samymi trendami, bycie innym może wydawać się wyzwaniem. Jednak to właśnie ta różnica może cię wyróżnić i sprawić, że twoje interakcje będą bardziej znaczące. Bycie innym oznacza akceptację swojej indywidualności, swoich dziwactw i tego, co czyni cię wyjątkowym, bez próby dostosowania się do oczekiwań innych. Pomyśl o tym, kiedy wszyscy wokół ciebie podążają tą samą ścieżką, robienie czegoś w sposób autentyczny i nieoczekiwany sprawia, że stajesz się niezapomniany.
Ludzie mają tendencję do zapamiętywania tych, którzy wyróżniają się z tłumu, którzy mają własne pomysły i nie boją się pokazać, kim naprawdę są. Ta oryginalność nie tylko przyciąga uwagę, ale również wzbudza szacunek i podziw. Bycie innym oznacza również odwagę wyrażania swoich opinii i działania zgodnie ze swoimi wartościami, nawet jeśli te wartości nie są zgodne z większością. Kiedy jesteś wierny sobie, bez podążania za tym, co robią wszyscy, tylko po to, by się dopasować, przekazujesz autentyczność. A ta autentyczność jest bardzo ceniona zarówno w środowiskach osobistych, jak i zawodowych. Dodatkowo bycie innym pozwala ci odkrywać nowe perspektywy i rozwiązywać problemy w innowacyjny sposób. Zamiast po prostu powtarzać to, co już zostało zrobione, tworzysz nowe podejścia, nowe pomysły i wnosisz coś nowego do swoich interakcji. Jest to szczególnie ważne w dzisiejszym świecie, gdzie kreatywność i innowacyjność są kluczowe, aby się wyróżnić. Warto pamiętać, że bycie innym nie oznacza bycia ekstrawaganckim lub buntowniczym dla samej idei buntu. Chodzi o odnalezienie swojego własnego głosu, swoich własnych zainteresowań i podążanie za tym, co ma dla ciebie sens, niezależnie od tego, co myślą inni. Kiedy jesteś szczery wobec siebie, ludzie zauważają tę szczerość i łączą się z tobą w głębszy sposób. W końcu bycie innym to to, co sprawia, że stajesz się niezapomniany. Nie ma nikogo takiego jak ty i to jest przewaga, której nie można skopiować. Kiedy akceptujesz swoją oryginalność, tworzysz bardziej szczere więzi, ponieważ łączysz się z ludźmi w autentyczny sposób. Więc nie bój się być sobą. To właśnie to sprawi, że się wyróżnisz i sprawisz, że ludzie będą chcieli być blisko ciebie. Teraz, gdy już poznałeś wszystkie te potężne wskazówki, ważne jest, aby pamiętać o jednej rzeczy. Nie bój się być sobą i używać tych technik w naturalny sposób. To, co naprawdę robi różnicę, to sposób, w jaki łączysz się z ludźmi wokół ciebie w szczery sposób. Pamiętaj, że każda z tych strategii, czy to prośba o drobną przysługę, używanie imienia kogoś, dawanie głębokich komplementów, czy nawet używanie śmiechu do rozładowania napięć, zadziała tylko wtedy, gdy zrobisz to po swojemu, z autentycznością. Właśnie w tym tkwi sekret – być sobą i stosować te techniki zgodnie z tym, w co wierzysz i kim jesteś.
Zatem za każdym razem, gdy znajdziesz się w sytuacji towarzyskiej, w pracy lub nawet w domu, pamiętaj o tym, czego się nauczyłeś. Wykorzystaj te wskazówki, aby głębiej łączyć się z ludźmi, ale rób to w sposób, który ma dla ciebie sens. To właśnie sprawi, że twoje interakcje będą bardziej autentyczne, a to jest najważniejsze. Teraz, kiedy już znasz drogę, wystarczy ją wprowadzić w życie i zobaczyć, jak te małe zmiany mogą odmienić twoje relacje.